Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Pytacie w komentarzach, jak tam remont. No jak widać, wygląda to dalej tak. I powiem wam, że zrobiło się troszeczkę nerwowo, zwłaszcza wczoraj. W tym momencie jest to dwudziesty siódmy dzień remontu. Kuchnia generalnie jest przygotowana. Sufit przerobiony, wymalowany, góra wymalowana, instalacje przerobione, elektryka przerobiona i wszystkie flizy właśnie w kuchni, łącznie tutaj z jadalnią, salonem, przedpokojem wymienione. No była to, słuchajcie, inicjatywa naprawdę spora. No i właśnie to trwało dwadzieścia siedem dni. Wszystko to było mniej więcej obliczane z transportem mebli z Ikei i z montażem z Ikei. Czyli jak widać, przedsięwzięcie dosyć spore. No i moja cała rodzina żyje już tak właśnie dwadzieścia siedem dni. Ja celowo tutaj organizuję różne urlopy, wyjazdy i tak dalej. Wysyłam dzieci na obozy, żeby po prostu tego doświadczyć w jak najmniejszym stopniu. No i słuchajcie, teraz miał być montaż z Ikei. Meble z Ikei przyjechały jakiś tam tydzień czy dwa tygodnie temu. Cały czas są składowane w garażu. Tu na przykład mamy piekarnik. My sobie tu gotujemy na przykład na takiej małej płycie. Tu ekspres do kawy. I słuchajcie, w momencie zamawiania mebli nie było zmywary, którą chciałem. Już wtedy poczułem lekką złość, no bo wiedziałem, że ona nie przyjedzie tym transportem, za który tutaj płaciłem, że będę musiał specjalnie brać transport, ale okej. Okazało się, że na tą zmywarkę Boscha musiałem czekać jakieś dwa tygodnie i ta zmywarka miała wczoraj przyjechać na trzy dni przed planowanym montażem. Transport z Ikei, jeżeli sobie nie dopłacicie ekstra, to jest chyba od ósmej do ósmej, dwanaście godzin. I ja, słuchajcie, kolejny dzień siedziałem tutaj w domu i czekałem, aż przyjedzie transport z Ikei. Oczywiście nie ma do kogo dodzwonić, nie wiadomo, o której przyjadą. Mieli być do godziny dwudziestej i o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia dzwoni do mnie gość z firmy transportowej i informuje mnie, że niestety nie dowiezie mi zmywarki, ponieważ zepsuło mu się auto. No to myślę sobie, okej, no takie rzeczy się zdarzają. Gdyby to była firma normalna kurierska, pewnie na drugi dzień by mi to dostarczyli. A i tak miałem jeszcze jeden dzień luzu do montażu, tak to wszystko mniej więcej było obliczane. No ale słuchajcie, ten pan już przez telefon mi dał do myślenia, bo mówi, niech pan dzwoni na infolinię i się umówi na kolejny termin.
No to dzwonię, okazało się, że po dziewiętnastej oni już nie odbierają telefonu w Ikei, ewentualnie rozmowy na czacie. No to zacząłem rozmawiać z panią na czacie i informuję ją, co się wydarzyło, że oczekuję, że zmywarka zostanie dowieziona jutro, najdalej pojutrze w dniu montażu. A pani mówi, że to tak nie działa, że, zmywa- że zmywarka po prostu wypadła z grafiku i trzeba ustalać nowy grafik transportu. Po czym pani mnie informuje, że nowy grafik transportu jest za trzynaście dni. No to słuchajcie, no mi lekko ciśnienie skoczyło. O, pani mówi, że oni mają takie procedury. Ja mówię, no ale przecież to jest nie moja wina, tylko wasza, więc wydaje mi się, że powinniście dostarczyć tę zmywarkę jak najszybciej, to znaczy na przykład na drugi dzień. Pani mówi, że to tak nie działa, mogę składać reklamacje i tak dalej, ale nikt nic nie zrobi. Takie są zasady w Ikei. Po czym ja mówię, no ale chwileczkę, ja mam montaż w czwartek, więc nawet jeśli ta zmywarka dojedzie dopiero za trzynaście dni, kto mi ją wsadzi? Oczywiście możecie sobie pomyśleć, że przecież to samemu można wsadzić i tak dalej. Pewnie tak, ale jeżeli sobie sam wsadzę zmywarkę, to stracę pięcioletnią gwarancję, bo przynajmniej mi się wydaje, że takie są warunki gry. Bo na cały sprzęt A G D, jeżeli bierzecie z Ikei i jest ich montaż, tu nie jestem pewny, ale raczej chyba tak jest, to jest pięć lat gwarancji. Oczywiście ten sprzęt jest lekko droższy, to jest wszystko obliczone, ale i tak sobie pomyślałem, że miałbym pięć lat świętego spokoju. Więc mówię pani na czacie, okej, czyli rozumiem, że zmywarka przyjedzie z waszej winy za trzynaście dni i za trzynaście dni przyjdzie montażysta z Ikei i mi ją wsadzi, żebym miał pięć lat gwarancji. A pani mówi, nie, to tak nie działa, nikt nie przyjedzie specjalnie do zmywarki montować z Ikei, że pani proponuje przesunięcie montażu mebli o kolejne właśnie trzynaście dni, czy więcej, bo nawet jeszcze nie sprawdzała w grafiku. Podejrzewam, że mogłoby się to przedłużyć więcej. Więc słuchajcie, pomyślałem sobie, że przecież odpalę moją C R V-kę i sam sobie przewiozę tę zmywarę, więc jeszcze raz łączyłem się na czacie z panią i pytam się, gdzie jest ta zmywarka w Krakowie, że ja sobie podjadę i sobie ją odbiorę. Pani powiedziała, że jest to niemożliwe, zmywarka jest na jakimś tam placu firmy transportowej, zakaz wejścia dla klientów. Pomyślałem sobie, że może dogadam się z tym chłopem, bo dzwonił do mnie, miałem jego numer, więc dzwonię jeszcze raz do niego, pytam się, gdzie ta zmywara jest, czy jest na aucie, czy auto jest gdzieś na ulicy, że ja sobie podjadę i wezmę tę zmywarkę. Pan powiedział, że nie jest to możliwe. No i siedzieliśmy, główkowaliśmy z żoną, co tu robić. No i stwierdziliśmy, że przecież trzeba po prostu kupić inną zmywarę i tyle.
Oczywiście ja mógłbym kupić inną zmywarkę na rynku, ale wtedy montaż jest droższy, bo normalnie montaż zmywarki jest pięć dych, a jeżeli to jest nie ich zmywarka, to stówkę chyba, czyli pięćdziesiąt złotych więcej, ok, do przełknięcia. Nie mamy wtedy dwa lata gwarancji, ale jeszcze trzeba dokupić kolejny jakiś system montażowy, jakieś listwy specjalne w Ikei pod ich fronty, jeżeli właśnie zmywarka jest jakaś zewnętrzna. I te listwy chyba kosztują dwie stówki, ale mogę się mylić. Innymi słowy, dochodzą, dochodzi jakby dwieście pięćdziesiąt złotych kolejne i zmywarka zewnętrzna, nie ikejowska, jakby cena się tu zaczyna wyrównywać. No to cóż, jeszcze raz łączyłem się na czacie i mówię, że w takim razie ja będę musiał kupić inną zmywarkę, a chciałem właśnie tamtą, bo tamta była Boscha. Inną zmywarkę w Ikei. Sprawdziłem, czy mają na stanie inną, którą też ewentualnie brałem pod uwagę, Electroluxa. Pani powiedziała, że jest, więc powiedziałem, ok, w takim razie rezygnuję z tamtego zamówienia, proszę mi zwrócić pieniądze. I dzisiaj rano już dostałem zwrot. No także dzisiaj musimy jechać z małżonką i zapakować inną zmywarkę do Hondziny. Inną, czyli właśnie Electroluxa. Powiem wam, że porównywałem na sklepie dwie zmywarki, no i ten Bosch po prostu wydawał się lepszej jakości. Pięć stówek droższy za trzy koła, ten Electrolux za dwa i pół koła. Yy, I przede wszystkim Bosch wydawał się bardziej pojemny. I pan nawet stwierdził, że Bosch ma jakiś tam swój system bardzo cienkich ścianek i tak dalej, niskiego dna. I naprawdę gołym okiem było widać, że Bosch jest bardziej pojemny. No ale cóż zrobić, będę musiał żyć ze zmywarką Electroluxa, gdyż jakbym miał czekać na transport tej zmywarki właśnie Boscha, no to wszystko się wydłuża do co najmniej czterdziestu dni mieszkania w takich warunkach. No i jesteśmy z powrotem, zmywara zapakowana. Myślałem, że trzeba będzie składać siedzenia i wsadzić ją wzdłuż, a spokojnie weszła w poprzek. Made in Poland. Dzięki. Trzymajcie się.